Uwaga. Trzy, dwa, jeden i poszli. Poszli pierwszy bieg, niecałe osiemset metrów. Pierwsi zawodnicy już są na mecie. Wielkie brawa dla nich. Wielkie brawa. I zobaczcie, no brawa dla tej dziewczyny, która kiedyś... Świetna jesteś. Brawa, brawa dla wszystkich, ale no skradłaś moje serce, dziew-, dziewczyno. Je, trzy, trzy, dwa, jeden. Moi drodzy, słuchajcie, e, pan Paweł bierze udział w tym e, chodzie. Brawo! Mamy, słuchajcie, pierwszego zawodnika, który brawa wielkie, świetnie. Pan, brawa wielkie, proszę Państwa, to jest zawodnik z numerem czternaście. Świetnie. Mamy już drugiego zawodnika, który pokonał trasę dwa i pół kilometra, kilometru. Brawa wielkie, mamy dziewczynę pierwszą, numer pięćdziesiąt trzy. Jesteś najlepsza z dziewczyn. Brawa ogromne. Trzy, dwa, jeden. Powodzenia. Pan Bartek Romaniuk, wielkie brawa, mamy pierwszego zawodnika na mecie, naszego sponsora. Brawo, brawo, jeszcze raz brawo, chylę czoło, wielki szacun i gratulacje za pierwsze miejsce.
Halo. Rekord trasy w Parku Wolsztyńskim na pięć kilometrów. Bartek osiągnął czas siedemnaście minut dwadzieścia jeden sekund.
Brawa, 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 jeszcze raz wielkie brawa i gratulacje. Rekord trasy już. Brawo, brawo, wielkie brawa, miejsce drugie, pan z numerem sto sześćdziesiąt jeden. I uwaga, jeśli się nie mylę, to mamy trzecie miejsce. Brawo dla pana, osiemdziesiąt trzy numer startowy i mamy podium w biegu męskim zajęte. Taka, kurczę, nie taka małomiasteczkowa wschowska, tylko brawo, brawo i słuchajcie, pierwsze miejsce nasza cudna kobieta, najszybsza kobieta w Parku Wolsztyńskim na trasie pięciu kilometrów. E, jeśli się nie mylę, to chyba mistrz Polski w skoku w dal. Tak jest. Słuchajcie, takich mamy tutaj zawodników. Witamy kolejną panią, brawo. <laughs> Witamy kolejnego pana z grupy Endorfiny. Brawo, witamy panią.
A teraz przechodzę już do konkretów. Pierwsze miejsce w kategorii chłopców, dziewcząt? Pierwsze miejsce w dziesiątym biegu mikołajkowym w kategorii dziewcząt otrzymuje Alicja Śliwa. Wielkie brawa, zapraszamy tutaj do nas Ale. Mamy Ale? Czy jest z nami Ala Śliwa? Idzie, dobrze. Aluś, skradłaś nasze serca, dziewczyno. Ja naprawdę, ja cię widzę na wielkich stadionach. Obyś tego serducha do biegania nie straciła. Gratuluję i piąteczka z panem Pawłem. Brawo, słuchajcie, tak. E, e, wiecie, powiem tak od siebie z racji tego, że trzydzieści lat uprawiam zawód nauczyciela W F u. Takie dzieci chciałabym mieć w szkole, naprawdę. Nie te, które, mamo, załatw mi zwolnienie, tylko takie, które... Tak, słuchajcie, no my tu jako duża grupa rodziców mamy na to wpływ, więc zachęcam, zapraszam. Uwaga, ja jestem gaduła, więc przepraszam. Pierwsze miejsce w kategorii e, chłopców w biegu e, do ośmiuset metrów dziesiątego biegu mikołajkowego. Zapraszam e, Michała Woźniaka. Brawo, Michał. Gratulacje, ja również gratuluję i piąteczka z panem Pawłem. Dziękujemy serdecznie. To tak, chwila dla fotoreporterów. I uwaga, a już powoli zbliża się do nas osoba, która zwyciężyła w kategorii drugiej, kolejnej, czyli to osoba, która, pan, który zdobył pierwsze miejsce w konkurencji Nordic Walking dziesiątego biegu mikołajkowego i zapraszamy pana, pana Pawła, ja przepraszam, jeśli przekręcę nazwisko, Wałkiewicz. Bardzo się cieszę. Pan Paweł był najszybszy z kijkami. Gratulujemy. Ja również bym chciała uścisnąć dłoń. Piąteczka z panem Pawłem. Tak, gratulujemy wszyscy raz jeszcze. Chwila dla fotoreporterów. I w kategorii kobiet Nordic Walking pierwsze miejsce zajęła pani Danuta Teodorowska. Jeśli... Teodorowska po mężu, a Teodorowska jazdą. Dobra. E, tak. E, ta taka prywata. E, tą panią uczyłam jakieś tam dwadzieścia parę lat temu. <laughs> Gratulacje. No, możliwe, możliwe. Gratulacje. I następna, następna, następne puchary, następna kategoria.
Ja jeszcze w międzyczasie chciałem bardzo Państwa serdecznie przeprosić tych, którzy stoją w kolejce po ciepłe napoje, bo już skończyła nam się woda i przepraszamy, no nie, nie, nie przewidzieliśmy, że będzie tak liczna frekwencja. A
A my wracamy, ale poprawimy się. Słuchajcie, na następną edycję to my tutaj przytargamy tej wody jeszcze dwie przyczepy, także. I uwaga, następne, następne puchary, kategoria. Dobra, więc mamy puchar za pierwsze miejsce w kategorii kobiet w biegu głównym na dystansie pięciu kilometrów dziesiątego biegu mikołajkowego. Zapraszamy, gdzie to jest? Aha. Zapraszamy panią Małgorzatę Miś. Brawo, brawo wielkie. Oj, dobrze, przepraszam, gratulujemy. Tu mamy. Słuchajcie Państwo, ten bieg główny jest tutaj nagradzany, całe podium jest nagradzane pucharami, także nie tylko pierwsze miejsce, ale pierwsze, drugie i trzecie. I zapraszam teraz kolejną kobietę, kolejną panią, która przybiegła na miejscu drugim w biegu głównym dziesiątego biegu i jest to pani Olga Cichoszewska. Panią Olgę zapraszamy do nas. Mam nadzieję, że jest pani tu z nami jeszcze. Czy jest pani Olga? Zapraszamy po... O, jest, witamy. Jeszcze raz, tak, gratulujemy. I to jest pani, która jako druga wbiegła na metę w biegu głównym pięć kilometrów. I miejsce trzecie w tej samej kategorii y, pani Joanna Jon-Śliwa. Dzień dobry. To jest ta pani od tej mojej małej śliwy, co, co tu wygrała w kategorii tej najmłodszej. No, chciałoby się powiedzieć, jaka mama, taka córka, nie? Brawo, brawo, jeszcze raz brawo. Okej, a teraz y, tak troszeczkę odwrócimy i y, uwaga, trzecie miejsce w biegu głównym w kategorii mężczyzn zajmuje pan Mateusz Kaczmarek. Brawo. No i ten pan właśnie przyjechał do nas z Leszna, żeby nam y, tutaj udoskonalić swoim, swoją osobą y, występy na biegu wschowskim mikołajkowym. Drugie miejsce zajmuje pan y, Pan Drogosz Andrzejewski. Przepraszam, bo zwątpiłam, czy to imię. Gratuluję.
Słuchajcie Państwo, no był pan z Leszna, teraz jest pan spod Lubina, z Zagłębia, tak, zobaczymy. I pierwsze miejsce, jak już w czasie biegu mówiłam, jeden z naszych sponsorów, pan, który tu nie odpuszcza. Ja jestem chyba pięć edycji i on zawsze jest i zawsze, kurczę, te, tak, zawsze, zawsze jest w cudzysłowie w czubie. <laughs> Tak. Zapraszamy pana naszego jak on ma? Bartka Romaniuka. Tak, pan Bartek Romaniuk. Wielkie brawa dla zawodnika, dla sponsora i dla rekordzisty tej trasy. Gratulacje. No tak, bo tu jeszcze zdjęcie, tak. Także y, wielkie brawa.
Najmłodszy uczestnik biegu, z tego co pamiętam, on miał numer.
Y, słuchajcie, moi drodzy, y, najmłodszym zawodnikiem tego biegu jest, y,
No, Kurek, ale
y, jest y,
Jarka Kurka syn.
dzieciątko, które tu przybiegło, w, no, przybiegło, trochę za dużo powiedziane, zostało przywiezione w wózku, <laughs> ale miało numer startowy, dlatego y, Kurek. Pan Kurek, z, tak, z małą kureczką nam tu przyjedzie. <laughs> Czy kurecz, czy kogutkiem, nie wiem. <laughs> Kurczaczkiem, tak jest. O, i to jest nasz najmłodszy, najmłodszy e, uczestnik. Nie bardzo wie, co tam się, co oni chcą ode mnie, nie? O, ale puchar ma, zagląda. Także tata, szykuj półeczkę na puchary w domu. Gratulacje, brawa. Najstarszy.
Najstarszy uczestnik.
Uwaga, i kolejny puchar przygotowany.
Ja celuję w tego pana tutaj.
E,
Szedł, tak?
ten.
Ten, ten w okularach.
Słuchajcie, mamy taki puchar dla najstarszego uczestnika dzisiejszej imprezy. E,
No nie pisaliśmy metryk, ale
nie sprawdzaliśmy peselów, ale tak celujemy w pana, który tu z kijkami chodził. Dobrze celujemy? Zgadza się pan? Chce pan być najstarszym? Bo jak nie, to zaraz kogoś wylosujemy. <laughs> Przepraszamy, nie znamy pana nazwiska, ale bardzo byśmy panu chcieli wręczyć puchar. <laughs> Został pan... Słuchajcie, no nie chcemy tutaj przy zapisach robić, e, spisywać numerów PESEL. E, gratuluję, e, ale nie, pan... Nie, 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 ale a czego się pan... Ja powiedziałam, że jestem pięćdziesiąt plus i się nie wstydzę. Ja jestem dumna z tego, że chodzę.
Bardzo, do, bardzo dobry rocznik.
Bardzo dobry rocznik. Słuchajcie, jakby to tak przełożyć na wino. O, warty, warty, powiem wam, dużych pieniędzy. Także jeszcze raz wielkie brawa dla najstarszego naszego zawodnika. Jeszcze raz gratulacje. I, i teraz, y, moi drodzy, jeszcze mamy jeden puchar dla,
Ja bym prosił osoby, które się przebrały.
tak, y, dla y, najlepiej przebranych osób. I teraz bardzo bym prosiła wszystkie osoby, które się dzisiaj na ten bieg przebrały, żeby tutaj wystąpiły przed nami, chcą z nami, e, przed nami tu wystąpić, a my y, jako e, e, samozwańcze jury, e, łącznie z panem Pawłem, podejmiemy decyzję, e, kto z państwa e, naszym zdaniem jest najciekawiej przebrany i dla ta osoba dotrzy, otrzyma od nas puchar za najlepsze przebranie. E, zapraszamy, naprawdę tutaj było e, sporo ciekawych osób. Pani się tak czai, proszę bardzo, tu mamy już jedną e, chętną. E, to chyba na najlepiej rozebraną. <laughs> Tak jest, to e, tak, mamy dwie osoby. Słuchajcie, dalej do przodu te osoby, które się przebrały. Tam taka e, była w całym stroju też mikołajkowy. Pięknie, tu mamy już trzecią osobę. No dajcie nam popracować, bo my musimy się, no trochę też wysi. Brawo, mamy pana Mikołaja, e, mamy, no dalej, dalej, te osoby, bo o, kochanie, tu stań ze swoim hobby horse'em. E, czy jeszcze ktoś chce tutaj? O, brawo, no przecież. No przecież tak ubrane Mikołajowe i się wstydzą swojego stroju. E, dobra, potrzebuję tutaj tego naszego prowodyra całej imprezy, panie Andrzeju. E, jury samozwańcze czy osobowe e, ma, będzie miało naradę. Teraz dajcie nam, tak jak w The Voice, e, tym panom chwilę, żebyśmy się naradzili.
Morsa, krzyczą wszyscy morsa. Będziemy może gromkość braw, tak?
Dobra, okej. W takim razie my już mamy jakiś tam pewien, pewien pomysł, ale chcielibyśmy, żeby Państwo nas przekonali co do naszego wyboru. I teraz y, oklaskami, y, siłą oklasków. Tak, proszę bardzo, oklaski dla tej dziewczynki. Super, nie, na razie stań tutaj jeszcze. I teraz uwaga, następna. Dobrze, dziękujemy. Następne przebranie. Tak jest. Mikołaj z kuchni wyleciał, żeby przebiec. I następna Mikołajowa. Brawa. Jedyny rodzynek w tym towarzystwie, pan Mikołaj. I następna pani. Pięknie. I ostatnia Mikołajkowa. Tak. Słuchajcie, ja jeszcze się bym chciała upewnić, e, na ta, ta najbardziej rozebrana pani jakby wyszła jeszcze raz, bo czy my, czy te oklaski to by dobrze słyszała? Tak, słuchajcie, bo potwierdziliście to, co, co my tutaj planowaliśmy. Dziękujemy bardzo. Zapraszam do grupy.